Program ten powstał dzięki finansowemu wsparciu przyjaciół i partnerów służby Joyce Meyer Ministries.
I want you to decide tonight two things: that you are gonna help more people than you've ever helped before, and that you are gonna let God work with you every day of your life to be more and more excellent and better and better at everything that you do until you don't have to tell anybody about Jesus.
Chcę, żebyś postanowił dziś dwie rzeczy. Że będziesz więcej pomagać ludziom niż do tej pory i że pozwolisz Bogu, żeby codziennie pracował nad tobą, żebyś stawał się coraz bardziej doskonały i lepszy we wszystkim, co robisz, aż będziesz musiał opowiadać ludziom o Jezusie. Wtedy zobaczą Go w całym tobie.
They can see him all over you. I'm gonna talk to you a fair amount tonight, part of the time at least, about this thing about excellence, because I'll tell you the truth, a lot of people don't even know what it is anymore.
Dziś trochę opowiem, przynajmniej przez część czasu, o tym, co nazywa się doskonałością, bo szczerze mówiąc, wielu ludzi nawet nie wie, czym ona jest. To tak jakby mam poczucie, że nawet niektórzy z was tego nie wiedzą.
I mean, they really don't. It's, it's kind of like, and, and I even kind of feel that just a little bit in here tonight. It's like, do we even know what that means to be excellent?
Czy wiesz, co to w ogóle znaczy być doskonałym?
It's not perfection, but it does mean that if you have a job, you're gonna do the best job that you can.
Nie chodzi o perfekcję, ale to oznacza, że jeśli masz pracę, to będziesz wykonywać ją najlepiej, jak potrafisz.
And you have to decide this for you.
Sam musisz o tym zdecydować. Dla samego siebie.
For you. You have to decide it for you, and you listen to God for you, and you do what you believe God is telling you to do.
Musisz zdecydować o tym dla siebie. Boga słuchasz dla siebie. Rób to, co Bóg każe ci robić.
And you don't go get somebody else's permission, and you don't let them pull you down, and you don't let them water down your commitment, because when it all is over, you are gonna stand before God, and you are gonna answer for you, not somebody else.
Nie staraj się o czyjeś pozwolenie. Nie pozwól, żeby cię zniechęcali od postanowień, bo kiedyś staniesz przed Bogiem i będziesz odpowiadał za siebie, a nie za kogoś innego.
Now, they work so hard making me this little prop because I think that pictures say a lot to people.
Dekoratorzy ciężko pracowali, robiąc dla mnie ten mały domek, bo myślę, że takie obrazy wiele mówią.
Isn't this a cute little house?
Czy to nie uroczy mały domek?
Come on, give the guys a...
Dobra robota.
Uh, now, you know what?
Bo myślę, że takie obrazy wiele mówią.
So we're gonna pretend like this is you. This is a believer, because the Bible says that we are the house of God, the home of God.
Czy to nie urocze? Mały domek. Wiesz co, będziemy teraz udawać, że to ty. To chrześcijanin. Biblia mówi, że jesteśmy świątynią Boga, Bożym domem.
So
Jesteśmy Bożym domem i jeśli nie narodziliśmy się na nowo, nie nawróciliśmy się, nie oddaliśmy swojego życia Chrystusowi, to wszystko w nas jest mroczne, nie ma tam światła.
we're God's house, and if we're not born again, not saved, we haven't given our lives to Christ, then everything inside is dark. There's no light in there.
Przyjmujesz Chrystusa i...
You receive Christ, whoop! But here's what happens.
Oto co się dzieje.
How many of you remember when you first got saved?
Kto z was pamięta swoje nawrócenie? O rety, byliśmy tacy podekscytowani.
Oh my gosh, we were so excited. We weren't mad at anybody.
Nie byliśmy na nikogo źli.
We loved everything that moved.
Kochaliśmy wszystko, co żywe.
We had peace.
Mieliśmy pokój.
It was the most wonderful thing in the world.
To była najcudowniejsza rzecz na świecie.
But you know what our biggest problem?
Ale wiesz, jaki jest nasz największy problem?
We get too, too used to it.
Że bardzo się przyzwyczailiśmy.
We get too familiar with the things that God does for us, and then we need something else to excite us.
Zapomnieliśmy o tym, co Bóg dla nas zrobił i potrzebujemy czegoś innego, co by nas pobudziło.
Several years back, I said, you know, God, I don't understand why you don't do some of the things that you used to do when I first started walking with you.
Kilka lat temu powiedziałam, Boże, nie rozumiem, czemu już nie robisz tego, co robiłeś, gdy zaczęłam wędrówkę z Tobą.
And man, he answered me right back in my spirit.
I odpowiedział mi w duchu.
He said, I still do everything that I did then and more.
Powiedział, wciąż to robię, a nawet więcej. Ty po prostu przyzwyczaiłaś się do tego i już cię to nie emocjonuje.
You've just gotten used to it, and it doesn't excite you anymore. See, we, we are so unbelievably amazing, ble- amazingly blessed, but we just, do you know, do you know what some people in the world would give?
Otrzymaliśmy niewyobrażalne, niesamowite błogosławieństwo, ale nawet nie wiesz, co daliby za nie niektórzy ludzie.
Do you know how far they would walk to be in this building tonight to get to do what we're doing here?
Czy wiesz, ile by dali, żeby być dziś w tej sali, żeby robić to, co my robimy?
I go to India and do this, and people would walk for four days and sleep on the ground
Lecę do Indii, nauczam, a ludzie przez cztery dni potrafią iść i trzy noce spać na ziemi.
for three nights just to be part of something like this. But man, we got it on every corner, so that doesn't mean we don't appreciate it, but we have to be careful that we don't just start taking the things that God has done for us for granted.
Ale my mamy dostęp do wszystkiego na każdym kroku. To nie znaczy, że tego nie doceniamy, ale musimy uważać, żeby nie zacząć traktować tego, co Bóg dla nas zrobił, jako czegoś, co nam się po prostu należy, bo oto co się stanie.
Because if we do, then here's what happens if you're not careful. Over a period of time, although you have the light of God in you, it starts to get dimmer and dimmer and dimmer and dimmer and dimmer and dimmer.
Przez jakiś czas światło Boże, które jest w tobie, zacznie przygasać. Coraz bardziej i bardziej i bardziej.
Mm-hmm. Pretty soon, nobody can tell if you are or you're not.
Niedługo już nikt nie będzie mógł powiedzieć, czy masz światło, czy nie.
And we don't want to do one of these things either.
A my nie będziemy chcieli już robić pewnych rzeczy.
Sunday morning,
Niedziela rano.
Monday morning,
Poniedziałek rano.
Sunday morning, Monday morning.
Niedziela rano. Poniedziałek rano. Wiesz, o co chodzi.
You know what I mean? We love God on Sunday.
Uwielbiamy Boga w niedzielę, a w poniedziałek nie byłbyś w stanie znaleźć nas w tłumie, bo zachowujemy się jak wszyscy inni ludzie i nikt nie widzi różnicy.
And on Monday, you couldn't pick us out of a crowd because we're out there acting just like everybody else and nobody knows the difference. Amen? And I tell you the truth, it's something you gotta make a decision to do every single day of your life.
Powiem ci prawdę, sam musisz tutaj podejmować decyzje codziennie.
Let me tell you something. I don't wake up like this every morning.
Ja nie wstaję z takim nastawieniem każdego poranka. Muszę się rozpalić.
I have to stir myself up. I have to stay on fire for God.
Rozpalić Boży ogień.
So here's what I'm telling you.
To chcę powiedzieć, jeśli czujesz, że brakuje ci światła w życiu, to modlenie się o nie nic ci nie da.
If you don't feel like you've got enough light in your life, it's not even gonna do you good to keep praying about it. You better set yourself on fire and just decide to turn the light up.
Lepiej, jeśli rozpalisz w sobie ogień i sam postanowisz zapalać światło.
Amen?
Nie chciałbyś krążyć i iść na kompromis z resztą świata, coraz bardziej przygasając, przygasając i przygasając, aż nagle całe nasze światło się wypali.
And we especially don't want to just float around and compromise with the rest of the world and just keep getting dimmer and dimmer and dimmer and dimmer till all of a sudden our light just goes out. And then we go to church on Sunday, whoop, or the pastor comes to the door,
Pójdziesz do kościoła w niedzielę i pastor przychodzi do ciebie i kłóć się całą drogę do kościoła, jak zwykliśmy to robić z Dave'em, a potem zobaczysz pierwszą osobę w drzwiach kościoła i...
fight all the way to church like Dave and I used to, see the first person at the church door. Praise the Lord.
Niech będzie pochwalony, rozumiesz?
How many of you are getting what I'm saying? All right. Make that little attitude adjustment that changes everything.
Skoryguj swoją postawę, która tyle zmienia. Nie chciałabym już więcej głosić, gdybym nie miała skłonić ludzi do podjęcia decyzji.
I don't care one thing in the world about preaching anymore if I can't in every message bring people to some kind of a decision. I don't want you just to hear a good sermon and go out and not decide anything.
Nie chcę, żebyś wysłuchał tylko dobrego kazania i sobie poszedł i nic nie robił.
I want you to decide tonight two things: that you are gonna help more people than you've ever helped before, and that you are gonna let God work with you every day of your life to be more and more excellent and better and better at everything that you do until you don't have to tell anybody about Jesus.
Chcę, żebyś postanowił dziś dwie rzeczy, że będziesz więcej pomagać ludziom niż do tej pory i że pozwolisz Bogu, żeby codziennie pracował nad tobą, żebyś starał się coraz bardziej doskonały i lepszy we wszystkim, co robisz, aż będziesz musiał opowiadać ludziom o Jezusie. Wtedy zobaczą Go w całym tobie.
They can see him all over you. All right. Complaining about a problem while doing nothing to change it is one of the worst things in the world that we can do.
Narzekanie na problem, jednocześnie nic z nim nie robiąc, to jedna z najgorszych rzeczy, jakie możesz robić.
If you have a problem that you can't change, then why don't you go change somebody else's?
Jeśli masz problem i nie możesz go rozwiązać, to może rozwiąż cudzy.
Good, three people got that.
Dobrze, trzy osoby to zrozumiały. Jeśli masz problem i nie umiesz go rozwiązać, to rozwiąż cudzy problem.
If you have a problem you can't change, go change somebody else's problem. And if you'll do that, then God will change yours.
Kiedy to zrobisz, Bóg rozwiąże twój.
You know, one of the ways that we celebrate our victories,
Jedną z metod świętowania naszych zwycięstw, w dodatku biblijną,
and this is biblical, is when you've had a victory, to not only celebrate and do something fun that you want to do, but to go help somebody else that has less than you.
jest nie ograniczanie się do świętowania i zabawy, ale udzielenie pomocy komuś, kto ma mniej od ciebie.
Two quick examples. In Nehemiah, wonderful, Nehemiah is a wonderful book.
Dwa krótkie przykłady z Księgi Nehemiasza, cudownej Księgi Nehemiasza.
You, man, there's such a lesson in there about how Nehemiah wanted to rebuild the walls of Jerusalem so the people would be protected.
Mamy tu świetną lekcję na temat tego, jak Nehemiasz chciał odbudować mury Jerozolimy, tak żeby ludzie za nimi mogli być chronieni.
And
Udał się do króla i dostał pozwolenie na odbudowę murów, wezwał też grupkę osób do pomocy i gdy już wziął się za coś dobrego, wróg wystąpił przeciwko niemu.
he went and got permission from the king to rebuild the wall, and he stirred a bunch of other people to help him. And as soon as he wanted to do something good, the enemy started coming against him.
I nie wiem, jak długo im to zajęło, ale to trwało i trwało, a im więcej dokonali, tym bardziej wściekły był wróg i tym zacieklej występował przeciwko niemu.
I mean, just thing after thing after thing. And I don't know how long it took him, but this just went on and on. And the more he did, the madder the enemy got, and the more they came against him. And he just kept praying and working, praying and working, praying and working, praying and working.
Nehemiasz trwał w modlitwie i pracował, modlił się i pracował, modlił się i pracował.
And finally, the wall was built.
W końcu mur został wzniesiony.
And in Nehemiah eight ten, after the wall was built, it says, then Ezra told them, go your way, and I love this, eat the fat, drink the sweet.
W księdze Nehemiasza osiem dziesięć po zakończonej budowie czytamy: idźcie, i dalej uwielbiam to, spożywajcie potrawy świąteczne i pijcie napoje słodkie.
I guess they didn't have anything against fat or sugar, they said.
Sądzę, że nie mieli nic przeciwko słodkiemu jedzeniu i tłuszczom.
I mean, you can do it in excess, but I thought that was kind of cool.
Możesz sobie pofolgować, to naprawdę fajne. Ja pomyślałam, rety, mam pozwolenie, żeby do jutra jeść co zechcę.
I thought, yay, now I have permission to go eat what I want to tomorrow.
Idźcie, spożywajcie potrawy świąteczne i pijcie napoje słodkie i poślijcie też porcję temu, który nic gotowego nie ma.
Eat the fat, drink the sweet, and send portions to him for whom nothing is prepared. For this day is holy to our Lord, and be not grieved and depressed, for the joy of the Lord is your strength.
Albowiem poświęcony jest ten dzień Panu naszemu. A nie bądźcie przygnębieni, gdyż radość w Panu jest waszą ostoją.
So they were commanded not only celebrate the victory they had, but to send portions of the food that they had and blessings to somebody else who had less than them.
Więc mieli nie tylko nakaz świętowania odniesionego zwycięstwa, ale też wysyłania części jedzenia i błogosławieństwa komuś, kto miał mniej od nich.
It takes a while in our lives to get this, but I can tell you something.
Potrzeba trochę czasu, żeby to zrozumieć, ale coś ci powiem.
One of the highest forms of spiritual warfare that you can do
Jedną z najważniejszych form duchowej walki, jaką możesz toczyć, jest bycie błogosławieństwem bliźnim, szczególnie kiedy tego nie lubisz.
is to be a blessing to other people, especially when you don't feel like it.
Tak samo jest w historii Estery.
The story of Esther is the same thing.
Podły Haman uknął spisek mający na celu zlikwidowanie całego Bożego ludu, ale Bóg postanowił posłużyć się Esterą w tej sprawie.
Wicked Haman had a plot to destroy all of God's people, but God wanted to use Esther to do something about it. At first, she was
Z początku nie była przychylna temu pomysłowi.
not just all over that idea. I'm sure she had plans for her life, and she had some fear, and
Z pewnością miała swoje plany życiowe, bała się. A jej wujek powiedział do niej, skąd wiesz, czy nie zostałaś powołana właśnie do tego celu?
her uncle said to her, how do you know but that you were called for such a time as this? And if you don't do what God's asking you to do, he will raise up somebody else to do it.
Jeśli nie zrobisz tego, co każe ci zrobić Bóg, to On powoła kogoś innego. Sądzę, że dziś też jest mnóstwo powołanych ludzi.
And I believe there's a lot of people that are called for such a time as this.
Nie uważam, że żyjemy w tym dniu, w tej godzinie przez przypadek, tylko dlatego, że akurat pojawiliśmy się na ziemi, kiedy dzieje się na niej tyle złego.
I don't believe that we're alive in this day and hour by accident because we just happen to show up on planet Earth when things are so bad out in the world. I believe that we are chosen by God to live in this time frame, and it that we have a purpose, and God has a plan, and he expects every one of us to help him in whatever way that we can to get as many people as we can on board for Jesus, because he comes back.
Wierzę, że zostaliśmy wybrani przez Boga, żeby żyć akurat w tych ramach czasowych. I mamy cel, Bóg ma plan i spodziewa się, że każdy z nas pomoże Mu, żeby wezwać na pokład wszystkich ludzi dla Jezusa. Bo On powróci. Zanim powróci, wielu ludzi zostanie zgubionych.
But before he comes back, a lot of people get lost. And I won't go over the whole thing, but it's the same thing.
Nie będę się nad tym rozwodziła, chodzi o to samo.
After they had their victory, they set aside two days that they had to celebrate every single year to remember the victory God had given them.
Po odniesionym zwycięstwie pozwolili sobie na dwa świętowania w każdym roku na pamiątkę zwycięstwa, które dał im Bóg. Pan im polecił, żeby obchodzili te dni jako dni ucztowania i wesela, posyłając innym coś z zapasów żywności, a ubogim dary.
And one of the things he told them is, this is a day of feasting and gladness, a holiday, and a time for you to send gifts to the poor and portions to one another. I want to tell you something.
Chcę ci coś powiedzieć, a nie mam na to czasu, żeby mówić w ten cały wieczór.
I, I don't have time to stand up here and just harp on this all night tonight. I teach on it a lot, but you can't be selfish and happy.
Nie możesz być jednocześnie szczęśliwy i samolubny.
Nie możesz.
You can't be. The best thing you can do for yourself is do as much for somebody else as you possibly can.
Najlepsze, co możesz zrobić dla siebie, to robić jak najwięcej dla innych.
So I'm just, I'm just, I'm gonna tell you one quick story, and I'm gonna give you a challenge.
Opowiem teraz krótką historię i rzucę ci wyzwanie.
God wants to use you.
Bóg chce się tobą posługiwać.
And he doesn't just want to use you with your Christian friends and the people you like.
Ale nie chce posługiwać się tobą tylko wobec twoich wierzących przyjaciół i ludzi, których lubisz.
He wants to use you with your enemies, and he wants to use you with people that you don't even know.
Chce posługiwać się tobą wobec twoich wrogów i wobec ludzi, których nawet nie znasz.
And I want to tell you something, life gets so exciting if you go out every day and you're just a little Holy Ghost spy for God.
Chcę ci coś powiedzieć. Życie jest bardzo emocjonujące, kiedy codziennie wychodzisz do świata i jesteś trochę takim szpiegiem Ducha Świętego. Każdy dzień może być pełen wrażeń.
Every day can get exciting.
Nie musisz więcej leżeć ze wszystkimi swoimi problemami, być przygnębiony i zdruzgotany.
You won't have to lay down with all your problems anymore and be depressed and in prostration.
Możesz powstać i powiedzieć: Boże, co dziś będziemy robić?
You can get up and say, God, what are we gonna do today?
To może być coś zupełnie malutkiego, może to być coś dużego, ale będziesz czuć trudne do wyobrażenia poczucie spełnienia.
And it may be something teeny tiny, it may be something big, but you will have a fulfillment that you cannot even imagine.
Krótka historia.
Quick story, I was in Utah, went into a Starbucks.
Byłam w Utah, poszłam do Starbucksa. Jestem bardzo wybredna, jeśli chodzi o kawę.
I'm really picky about my coffee, and um, I don't even like the coffee that they brew there anymore.
W ogóle nie lubię tej, którą tam serwują. Jest dla mnie za mocna.
It gets too strong for me, so sometimes if I go in, I'll ask them to do a pour over.
Czasami, kiedy tam idę, proszę, żeby zaparzyli mi kawę metodą kropelkową. Mogę wtedy trochę lepiej kontrolować moc kawy.
You can control kind of the strength of the coffee a little better, and that they put the grounds in, they pour water on top.
Ziarenka są na filtrze, a woda przelewa się przez nie.
Well, the girl that waited on me was certainly not like me.
Dziewczyna, która mnie raz obsługiwała, była moim przeciwieństwem.
Her hair was about five different colors, and she had piercings in her eyebrows, piercings in her nose, piercings in her tongue, piercings on her lip, and she was just as sweet as she could be, just, you know, wanted to serve me any way that she could.
Miała włosy w pięciu kolorach, kolczyki w brwiach, w nosie, w języku, w ustach i była tak słodka, jak tylko mogła być. Chciała obsłużyć mnie tak, jak mogła.
And so, thank God I've gotten over being so religious that I wouldn't even want her to wait on me because she was so different than me.
Dzięki Bogu nie jestem już tak religijna, bo nie chciałabym być obsłużona przez nią ze względu na jej wygląd.
Come on. And so, um, she said, you know, we don't have the equipment to do a pour over, but she said, I can do a French press.
I powiedziała, nie mamy sprzętu, żeby zrobić taką kawę, ale dodała, ale mam praskę francuską.
I said, no, I don't really like those. They usually get too strong for me.
Odpowiedziałam, nie, nie, nie lubię, kawa wychodzi za mocna.
She said, oh, no, let me make you one.
Na co ona, poczekaj, zrobię inną, mamy nowy ekspres, spodoba ci się.
We've got a new press. It's a double wall press. You will love it.
Coś ci powiem, jeśli ta kawa nie będzie ci smakować, zrobię wszystko, co tylko zechcesz.
And I'll tell you, if you don't like it, I will make you anything that you want.
Odparłam, okej, a ona powiedziała, bardzo podoba mi się ta kawiarka, chciałabym taką mieć, ale mnie na razie na nią nie stać.
So I said, well, okay. And she said, this is new, and it's just amazing. And, and she said, I really want to get one myself because you can just use them anywhere.
Taka kawiarka byłaby fantastyczna na wycieczki albo coś, bo nie trzeba dużo kawy, żeby wyszła dobra.
But she said, I can't afford it yet, but when I can, I'm gonna get myself one.
I jak tylko to powiedziała, poczułam taką myśl w sercu.
Well, I mean, it only took God about a half a second
Ilu z was tak miewa?
to put in my heart, just buy her one.
Mogłabyś jej kupić taką. I natychmiast pomyślałam sobie, pomyśli, że jestem wariatką, wchodzi klientka i mówi, że chce jej kupić automat do kawy.
Well, I thought, buy her one? I don't know her. She doesn't know me. So here I'm about to disobey God because I'm concerned about what a bunch of people might think.
Wiecie, w dzisiejszych czasach można nawet zostać zaaresztowanym za coś takiego.
So she made me a coffee, and sure enough, it really was good.
Zrobiła mi kawę i rzeczywiście była dobra.
And she was just really sweet to me.
A ona była dla mnie naprawdę miła, a ja nie zrobiłam tego, co chciałam, bo wybiłam to sobie z głowy.
And so I, I just wasn't gonna do it because I talked myself right out of it. You know how easy it is to talk yourself out of doing what God's trying to talk you into?
Wiesz, jak łatwo jest wybić sobie z głowy coś, do czego Bóg cię przekonuje? Przeszłam się przez cztery sklepy w centrum handlowym i było oczywiste, że Bóg nie da mi spokoju.
So I got about four stores down the shopping mall, four or five stores, and it was obvious God was not gonna leave me alone.
Kiedy Bóg chce, żebyś coś zrobił, a ty tego nie robisz, to to uczucie jest jak wrastający paznokieć.
You know, when God wants you to do something and you're not doing it, it's like having a hangnail.
A holy hangnail. He just keeps it up and keeps it up and keeps it up and keeps it up.
Święta zadra. Nie daje spokoju, nie daje spokoju, nie daje spokoju.
Well, I've learned a long time ago, I'm not gonna just keep on going and ignore it, 'cause I can stay busy enough all day to act like I'm not hearing God.
Dawno temu zrozumiałam, że nie mogę ignorować głosu Boga, bo potrafię cały dzień być zajęta i zachowywać się tak, jakbym nie słyszała Boga.
But when I go to bed at night and it's quiet in that bedroom, man, then, and there's nothing worse than wishing you would have, knowing you didn't, and it's too late to go back and fix it.
Ale gdy wieczorem idę do łóżka i w sypialni jest cicho, rety, tam nie ma nic gorszego niż świadomość, że czegoś nie zrobiłeś, ale jest za późno, żeby to zrobić.
Amen? So I went back. I thought, okay, she may think I'm crazy, but God, I'm willing to be a fool for you if that's what it takes.
Wróciłam tam, może pomyśli sobie, że jestem szalona. Boże, wyjdę na głupka dla ciebie, jeśli to konieczne.
And I said,
Powiedziałam, słuchaj,
listen, I, I said, I just, I, I wanna bless you and I wanna buy you that coffee pot.
słuchaj, chciałabym ci pobłogosławić i kupiłam ci ekspres.
Well, it was about a hundred fifty dollars.
Kosztował jakieś sto pięćdziesiąt dolarów, dlatego zareagowała.
And so she's like, oh, no, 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 no.
O nie, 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 nie.
You know, when people aren't used to somebody doing that, it's hard to talk them into it.
Kiedy ludzie nie są przyzwyczajeni do takich gestów, trudno jest ich przekonać.
And so I said, yeah, I just, I just wanna be a blessing to you.
Dlatego powiedziałam, chciałam ci pobłogosławić.
You were just sweet to me.
Byłaś dla mnie taka miła, jesteś urocza.
You're a sweet girl. Well, immediately she starts bawling.
Natychmiast zaczęła płakać.
I thought, okay, now we're gonna have a scene.
Pomyślałam, nie rób scen.
And I don't like a scene. I don't, you know, let's just don't, just take the coffee pot.
Nie lubię scen. Weź go i pozwól mi odejść i dokończyć zakupy.
Let me pay for it. Let me go and get back to my shopping.
Będę z tobą szczera. Kupiłam jej ten ekspres.
I'm just being honest with you. So
Ona jest taka rozemocjonowana.
I buy her the coffee pot. She's all excited, and I'm thinking, okay, praise the Lord.
A ja myślę sobie, no dobrze, chwała Panu.
All right, now, about an hour and a half, two hours later, I'm in another store on another floor in the mall, in the ladies' room.
Dobrze, dwie godziny później jestem w innym sklepie, na innym piętrze, w toalecie.
I do my business. I come out.
Wychodzę, idę do drzwi
I'm gonna walk out the door. Here this girl comes in.
i wchodzi ta dziewczyna.
Well, what a coincidence.
Cóż za przypadek.
Okay, she looks at me and she says, can you tell me why you are the nicest person that I have ever met in my whole life?
Patrzy na mnie i mówi, możesz mi wyjaśnić, dlaczego jesteś najmilszą osobą, jaką spotkałam w życiu?
So I said to her, now the door is wide open.
Więc odpowiedziałam, drzwi zostały otwarte.
Okay. I said to her, I said, well,
Cóż, jestem chrześcijanką.
I'm a Christian.
Bóg był dla mnie dobry, że pobłogosławił moje życie
God has just been so good to me. He has blessed my life so much. And I just really felt like that he wanted you to know that he loves you and that he sees you and he cares about you.
i chciałam, żebyś wiedziała, że cię kocha. Widzi cię i dba o ciebie.
Well, right away, she starts crying again.
Od razu zaczęła płakać i powiedziała,
And she says, now this, this is going on in the bathroom.
w łazience, gdzie byli inni ludzie.
And yes, there's other people in there. And so then she, then she says, well, I have to admit, I've been kind of mad at
Powiedziała, muszę przyznać, że byłam trochę zła na
the higher power.
siłę wyższą.
She didn't even know how to refer to God, because she said, my mother died of cancer when I was little.
Nawet nie wiedziała, jak ma nazwać Boga, bo powiedziała, że jej mama umarła na raka, gdy była mała.
And she said, I just have always felt like he didn't care anything about me and didn't love me.
I dodała, zawsze czułam, że On o mnie nie dba i nie kocha mnie. Odparłam, Bóg chce, żebyś wiedziała, że On cię kocha i ma plan na twoje życie.
And I said, well, he wants you to know that he loves you and he's got a plan for your life.
Więc kosztowało mnie to imbryk do kawy i trochę mojej dumy, ale mam nadzieję, że jestem na dobrej drodze do pozyskania duszy dla Królestwa.
And so it cost me a coffee pot and a little bit of my pride, but hopefully we're on our way to winning a soul for the kingdom.
And I'm not telling you that to brag on me.
I nie mówię ci tego, żebyś mnie podziwiał.
My only point is, what do you think would happen in the world if every one of us who calls ourselves a Christian would get out in the world and actually act like that?
Ale zastanów się, co by się wydarzyło na świecie, gdyby każdy chrześcijanin wyszedł na świat i tak postępował?
Now, man, if you pastor a church, don't get mad at me when I say this, 'cause I love church.
Jeśli słucha mnie jakiś pastor, mam nadzieję, że się nie rozzłości, gdy to powiem, bo kocham Kościół.
I'm all about getting people to get committed to a church.
Chciałabym, żeby ludzie angażowali się w sprawy Kościoła.
But if you had a choice
Ale gdybyś miał wybór chodzić do kościoła w niedzielę,
between going to church on Sunday and going to work on Monday and acting like everybody else,
a w poniedziałek wychodzić do pracy i zachowywać się tak, jak wszyscy, albo nie chodzić do kościoła w niedzielę, ale wychodzić do świata i pokazywać ludziom Jezusa, to mogę ci powiedzieć, że lepiej, żebyś robił właśnie to, niż chodził do kościoła i zachowywał się religijnie, a potem nic nie robił.
or not going to church on Monday, Sunday, but going out in the world and actually showing Jesus to people, I can tell you, I think he'd rather that you get out and act like who you say you are than go to church and act religious and then do nothing. I think we need to do both.
Uważam, że powinniśmy robić jedno i drugie.
Amen? So here's my challenge.
Mam dla ciebie wyzwanie, rzucę ci je.
I'm just gonna throw this down.
Czy zobowiążesz się do tego?
Will you make a commitment?
Chciałabym powiedzieć, żebyś robił to raz w tygodniu, ale jeśli to dla ciebie za dużo,
I'd like to say once a week to do something for somebody else, but if that's more than you can handle right now, wherever you're at, if it's once a month or if it's twice a month, I want you to make a commitment to do something for somebody else that's gonna cost you some time, some energy, some effort, or some money.
może to być raz w miesiącu, czy dwa razy w miesiącu. Chcę, żebyś się zobowiązał, że będziesz robić coś dla innych, co będzie cię kosztowało trochę energii, wysiłku lub pieniędzy.
How many of you will take that challenge?
Kto z was podejmie to wyzwanie?
All right, pressing on to the next part of this.
Dobrze, połóżmy nacisk na drugą część.
Are we okay?
Wszystko dobrze, w porządku.
All right. I also want to give you a challenge to make your mind up to live with excellence.
Chcę też rzucić ci wyzwanie, żebyś starał się być doskonały.
Now, you know, I can do a whole six-part series just on excellence, and obviously I can't do that tonight, but I'm gonna get real practical with you and just tell you a few places that you can begin.
Mogłabym wygłosić sześcioczęściowy cykl nauczań o doskonałości i oczywiście nie mogę tego robić dziś wieczorem, ale podam ci kilka wskazówek, od czego możesz zacząć.
How many of you have heard the grocery cart story?
Kto z was słyszał moją historię o wózku na zakupy?
Is anybody here who have not?
Jest tu ktoś, kto nie słyszał?
All right.
Dobrze.
Well, bear with me just a few seconds here.
Daj mi kilka sekund.
When God called me to teach, and I just had a little home Bible study, about twenty-five people come to my home every Tuesday night, and I taught there for over five years doing that.
Kiedy Bóg mnie wezwał do nauczania, prowadziłam studium biblijne. W każdy wtorek do mojego domu przychodziło dwadzieścia pięć osób i nauczałam je przez pięć lat.
And I was a mom, made lunches and cooked
A byłam mamą. Codziennie gotowałam domowe obiady.
home-cooked meals every day. I actually used to do that.
Przywykłam do tego.
And Uh, we had a grocery store that wasn't very far from us, and so a couple times a week I'd have to go to the grocery store.
Niedaleko naszego domu był sklep spożywczy i kilka razy w tygodniu chodziłam tam na zakupy.
And when I first started really trying to have a serious walk with God, I didn't know that much, and I couldn't go off to Bible school.
Gdy zaczęłam naprawdę poważnie traktować relacje z Bogiem, nie miałam wiedzy, a nie mogłam pójść do szkoły biblijnej, bo miałam małe dzieci.
I had a bunch of kids, and so God just started training me and teaching me things that I didn't even really realize the impact of at the time.
I wtedy Bóg zaczął mnie szkolić i uczyć pewnych rzeczy, które wywierały na mnie wpływ, jakiego nie byłam wtedy świadoma.
And one of the first things I remember God dealing with me about was putting my grocery cart back in the little place marked off for grocery carts instead of working hard to lean it up against, start to walk off, and it'd start to roll and go back, kick the wheels and turn them in and try to get it leaned up against all the others so it wouldn't, realizing that when I left, it could roll off and hit somebody's car, but not caring,
Jedną z takich rzeczy było odstawianie wózka sklepowego tam, gdzie powinien stać, zamiast niedbałe zostawianie go na zasadzie kopnij w koła, przekręć go i popchnij. Raz popchnęłam go niechcący tak, że uderzył w czyjś samochód, ale nie obchodziło mnie to, bo nie wiedziałam nic o doskonałości.
'cause I didn't know anything about excellence. And here's the thing.
Ale do sedna.
It took me two years
Przez dwa lata
to get to the point where I would do that every single time I went to the grocery store.
robiłam to za każdym razem, gdy szłam do sklepu.
You know why? 'Cause I had all the same excuses.
Wiesz dlaczego?
Well, nobody else does it.
Bo miałam te same wymówki. Przecież nikt tego nie robi.
Well, it's raining.
Deszcz pada.
Well, that's what we pay them for.
Płacimy im za to. A potem Bóg mi powiedział, gdyby to był twój sklep, czego oczekiwałabyś od ludzi?
And then God would speak to me and say, well, if this was your grocery store, what would you want people to do?
Widzisz, nie przechodzimy obojętnie obok tego, co robią inni ludzie.
See, we're not gonna get by with doing what everybody else does. God wants us to treat them the way we would like to be treated if it was us.
Bóg chce, żebyśmy traktowali ich tak, jak sami chcemy być traktowani.
This is the behind the closed doors thing.
Mamy to robić za zamkniętymi drzwiami. Joyce na pewno mogłabyś opowiedzieć o czymś bardziej duchowym niż odstawianie na bok wózka.
Oh, Joyce, surely you could tell us something more spiritual than put my grocery cart back.
Jeśli nie mogę cię skłonić do czegoś takiego, to tym bardziej nie ma sensu mówić o czymś bardziej duchowym.
Well, here's the thing. If I can't get you to do that, it's not gonna do me any good to tell you something more spiritual. That's why we gotta start with these things.
Dlatego powinieneś zacząć od takich rzeczy.
Now, I'm gonna tell you something, and you're probably gonna think I'm crazy when I say this, but I don't say things that I don't mean, and I mean what I'm getting ready to say.
Powiem ci coś. Pewnie myślisz, że jestem szalona, mówiąc to, ale zawsze mówię to, co chcę powiedzieć i wiem, co chcę powiedzieć.
I really believe
Naprawdę wierzę, że gdybym nigdy nie posłuchała Boga w związku z tymi wózkami sklepowymi, to nie stałabym tu dziś.
if I would have never obeyed God about those grocery carts, I do not believe I'd be standing here tonight.
Może to zrozumiesz, nie wiem.
Well, maybe you get it, I don't know.
Ale co ma jedno wspólnego z drugim?
Well, what does that have to do with it? It has a lot to do with it.
Ma wiele wspólnego.
Because it's not what I do up here that matters that much or impresses God.
Bogu nie imponuje tak bardzo to, co robię tu na scenie, ale to, co robię za zamkniętymi drzwiami, gdy nikt nie patrzy, co jest tylko pomiędzy mną a Bogiem.
It's what I do behind closed doors when nobody's looking. That's just between me and God.
To właśnie wtedy kształtuje się twój charakter, a nie gdzie indziej.
That's where your character is built and developed, not somewhere else. Well, God has definitely called us to be lights in a dark world.
Bóg powołał nas do tego, żebyśmy byli światłością w świecie pełnym mroku.
Well, you know, it's our job to turn the lights on so we can let it shine.
Naszym zadaniem jest zapalić światło, żeby mogło świecić.